A special Rathuum! Executioners and accused will fight with acid throwers!
Siemanko, ja jestem XJ-Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. 8 czerwca 2021 roku wystartował alarm taktyczny Kanikuły.
Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. How do you do you do?
Jest to specjalny event letni, który polega na tym, że na specjalnej arenie bijemy się z przeciwnikami przy pomocy pistoletów na wodę i będzie on trwał do 25 czerwca 2021 roku do godziny 20. Rozpoczęcie tego alarmu zwiastowała też wiadomość od Kaldetajem, której wstawkę za chwilkę zobaczycie na ekranie z mojego drugiego konta.
Tenno! Sneaky, underhanded, snaky little Tenno! A special Rathuum! Executioners and accused will fight with acid throwers! Let Rathuum begin! Do you smell something? Gas leak! Gas leak! <laughs> Gas leak! That's hilarious! <laughs> Wait! Executioners! It's such a nice day, do we really want to fight? Or do we want to party? Water fight! I said water fight! Water fight! I want a drink with a pink umbrella in it. Water fight!
I jak widzicie, mamy 4 rodzaje misji i po przekroczeniu odpowiedniego progu za każdą z tych misji dostajemy też odpowiednie nagrody. I tak, za ukończenie pierwszej misji dostajemy 50 tysięcy kredytów oraz skórkę Abysso do Redemera. Po ukończeniu drugiej misji otrzymujemy też 50 tysięcy kredytów oraz scenę przekaźnika Hydroida. Po osiągnięciu odpowiedniego progu na trzeciej misji otrzymujemy 50 tysięcy kredytów, figurkę Nogel Hydroida Oraz za osiągnięcie progu punktowego w ramach czwartej misji zyskujemy reaktor Orokin oraz emblemat Stratos. Poza nagrodami za ukończenie poszczególnych misji możemy też zdobyć nagrody, które odbieramy u Nakak w zakładce Plażowe zabawki. I każdą zabawkę możemy odebrać za perły, a perły zdobywamy właśnie poprzez granie w ten alert taktyczny. A jeżeli chodzi o same perły, to za każdorazowe ukończenie poszczególnych misji dostajemy pewną pulę tych pereł. I tak, za ukończenie pierwszej misji dostajemy 10 pereł, drugiej 20, trzeciej 30 oraz za ukończenie czwartej misji dostajemy 50 pereł oraz jedną perłę za każdorazowe zabójstwo na czwartej misji. Jak widzicie, mamy tutaj do zdobycia kolory plażowe, specjalną efemerę, którą jest tak naprawdę kółko, takie pływackie, <laughs> dmuchane kółko, emblemat, kilka bardzo ciekawych, przydatnych modów, piłki, które możemy sobie postawić na statku i które na pewno już nie raz widzieliście w czasie, kiedy ja przechadzałem się po moim statku, znak kanikułów, skórkę karabinu oraz scenę kanikułów, która jest dosyć droga. No ale cóż, jak to się mówi, się gra, się ma, więc jeżeli macie trochę czasu i chęci na zdobywanie pereł, na pewno uda wam się uzyskać bardzo dużą ilość nagród z tego eventu, albo przynajmniej te, które was interesują. A teraz zaprezentuję wam, jak wygląda przebieg takiej misji. Zgodnie z tym, co mówiłem, zostajemy wyposażeni w pistolet na wodę, który sobie strzela z tam odpowiednią prędkością. I jak widzicie, nie mogę go przeładować. Przeładowujemy, wchodząc w takie fontanny, które w pewnym momencie, o właśnie, zaczynają strzelać wodą i ładują nasz pistolet. Oraz też wraz z ilością oddanych strzałów pistolet zaczyna strzelać wolniej, dlatego możemy go napompować, klikając przycisk R3 i wtedy zwiększamy prędkość wystrzeliwanych pocisków. I jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, tutaj warto być bardzo agresywnym i zbliżać się jak najbardziej do przeciwników. W przeciwnym razie, no to jednak SI będą miały przewagę i nas szybko zlikwidują. Życie odnawia nam się z czasem, kiedy też nie otrzymujemy obrażeń.
A sam ten pistolecik też nie jest jakoś specjalnie celny. Lecz jeżeli, jak widzicie, jesteśmy blisko przeciwników, to praktycznie nie ma szans, aby nie zyskać szybkiej przewagi i nie zabijać przeciwników. Jeżeli chodzi o ich szukanie, to też tutaj oczywiście dobry zestaw słuchawkowy lub kino domowe bardzo pomagają, ponieważ możemy usłyszeć, skąd nadbiegają, czy tam skąd dobiegają strzały, o. Jak widzicie, oczywiście, no bugów tutaj też nie zabraknie, niektórzy przeciwnicy zostali, można powiedzieć, pogrzebani żywcem po głowę w piasku, ale dalej próbują nas zaatakować. Tutaj wystarczy, że w przeciągu tych 5 minut zdobędę 25 punktów i zdobędę pierwszą nagrodę, czyli to było chyba 50 tysięcy kredytów i co tam było? Skórka do Redemera? Tak. Ach, i jeżeli tutaj dobrze się też przyjrzeliście, to widzieliście, że przed wyjściem na misję nie miałem tej efemery Dog Days, tylko miałem tą lotusową i nie, nic nie zmieniłem w międzyczasie, tylko zawsze wchodząc na tę misję jesteśmy ubierani właśnie w to koło plażowe. I tyle. Taki akcencik, jeżeli chodzi o misję, o zabawę w kamikuły.
Teraz jak biegałem, to próbowałem szukać takiego wozu z otwartą tylko jedną stroną, jedną klapą. Ale no, tak się upewniłem, jednak Digital Extremes zlikwidowało ten pojemnik, właśnie ten wagonik, ponieważ było to trochę zbyt OP. Gracz mógł się ustawić w środku, przeciwnicy przychodzili i bez praktycznie zgonów można było sobie farmić punkty, perły, no i odbierało to też troszeczkę całą zabawę, cały sens tego wydarzenia. A teraz jak widzicie, po ukończeniu pierwszego etapu, standardowo na skrzynkę odbiorczą dostałem swoje nagrody. Automatycznie zyskałem też dostęp do drugiej misji i punkty też zdobywane na każdej z nich przechodzą do ogólnego rozrachunku, ogólnej puli punktów. Ale jeżeli chcecie farmić perły, to najlepiej oczywiście przejść do czwartego poziomu misji, ponieważ tam, przypominam, za każde zabójstwo zyskujemy dodatkową perłę. Oczywiście przeciwnicy są trochę bardziej wytrzymali i chyba jest ich więcej też do zlikwidowania. A jeżeli chodzi o ten alarm taktyczny, to byłoby wszystko z mojej strony. Jeżeli filmik wam się podobał, oczywiście standardowo zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do zostawienia jakiegoś komentarza pod tym filmem oraz suba z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych poradników na moim kanale. Tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!